Cześć, przed nami zadanie numer cztery z matury dwa tysiące dwudziestego pierwszego z nowej ery. E, mamy obliczyć wartość wyrażenia i wygląda ono bardzo, bardzo trudne. Ja zaczniemy, zacznę sobie od przekształcenia liczby x. Mm. X równa się jeden plus pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech. W jaki sposób to przekształcimy? Oczywiście na samym początku usuniemy sobie niewymierność, czyli mnożymy górę i dół, czyli licznik i mianownik naszego ułamka razy pierwiastek z trzech. Tutaj pojawia nam się taki nawias i po prostu teraz każdy z każdym, czyli pierwiastek z trzech razy jeden to jest pierwiastek z trzech, pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, no to mamy plus trzy i w mianowniku powstaje nam trójeczka. Tak oto przekształcony, tak przekształconą liczbę x będziemy sobie podstawiać do waszego wyrażenia, czyli tutaj do tego. W każde miejsce x wpiszemy to, co uzyskaliśmy. A więc pierwiastek z trzech plus trzy, kreska ułamkowa trzy. I tutaj tą jedynkę minus jeden zastąpimy od razu na ułamek o takim samym mianowniku. Czyli żeby była w mianowniku musi być trójka, no to u góry też musi być trzy, bo trzy przez trzy daje nam jedynkę. Plus jedynkę tutaj zostawiamy na razie. I znowu przepisujemy pierwiastek z trzech plus trzy przez trzy. Tutaj mamy minus trzy trzecie. To się równa. Jeżeli już mamy mianowniki o wspólnych, ułamki o wspólnych mianownikach, możemy przejść sobie tutaj do odejmowania. Czyli mam pierwiastek z trzech plus trzy odjąć trzy, to zostanie nam sam pierwiastek z trzech przez trzy. Tutaj jakby się to nam zeruje. I to samo pojawia się u góry, czyli mamy pierwiastek z trzech plus trzy odjąć trzy i zostaje nam sam pierwiastek z trzech przez trzy. Ale nie zapominamy o tej naszej jedynce w liczniku, czyli mamy taką sytuację. Dokładnie tak. I teraz y, musimy pamiętać, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Czyli w tej chwili mamy pierwiastek z trzech przez trzy plus jeden podzielone przez pierwiastek z trzech przez trzy. Oczywiście pamiętamy, że dzielenie ułamków polega na mnożeniu przez odwrotność tej, tego drugiego ułamka. Także pierwiastek z trzech przez trzy plus jeden razy odwrotność, o właśnie odwrotność, czyli trzy przez pierwiastek z trzech równa się i uzyskujemy pierwiastek z trzech przez trzy plus przez pierwiastek z trzech. W tym momencie tutaj bym usunęła niewymierność, żeby mieć, i w tym uzyskam po prostu wspólny, wspólny mianownik. Także pierwiastek z trzech przez trzy przepisujemy, plus trzy pierwiastka z trzech razy pierwiastek z trzech i razy pierwiastek z trzech. Pierwszy ten tutaj ułamek przepisujemy, pierwiastek z trzech przez trzy, można tutaj się łatwo pomylić, plus trzy pierwiastki z trzech, a w mianowniku mamy trzy. A więc wynik końcowy, tutaj mamy jeden pierwiastek z trzech, tutaj mamy trzy pierwiastki z trzech, więc łącznie to są cztery pierwiastki z trzech przez trzy. To jest odpowiedź A.